Witam w kolejnej grze na kanale Thief Simulator 2. W jedynkę nie grałem, ale sprawdźmy te demo. Zacznij nową grę. No, jak chcę zacząć grę nową, to chcę zacząć od nowa, no. Nic w tym nie ma niezwykłego. Sprawdźmy, o co chodzi w Thief Simulatorze. No pewnie będziemy złodziejem się wkradać do domów, pewnie o to chodzi. Tak mi się wydaje. Zaraz się sprawdzi. Rozwój złodzieja. Każdy nowy przedmiot, który ukradnie, zapewnia 10 razy więcej doświadczenia. Jak już osiągniesz nowy poziom, użyj... To sobie przeczytałem. Numer prywatny odbierz.
Okay, listen up. You better do what I say, unless you want me leaking your stuff all over the internet. Pass the camera and find the flashlight.
O kurde.
Should be in the garden somewhere.
A, D, żeby się poruszyć. Aha, tu jest kamera. E. Sterowanie. Tak, kucnij. Shift lewy, aby biec.
Good. For all I know, the guy is out of town, so the house is yours to rob.
O!
Just don't forget to take the big cardboard box and shove it into your car before you leave.
I tylko pudło, tak? Nie mam wytrychu. Wielkie pudło, wielkie pudło. Będzie tutaj. Śpiesznik 1 kilo, wejść. 10 expa. Ciężki karton. Sorry, kichnęło mi się. Znajdź klucz do bramy. Mogę to jakoś położyć? Klucz do bramy. Tak, tylko upuść. Nie mogę upuścić. Hajs! Klucz do bramy. Jakaś notatka dla kurierów. Będzie... Jakiś wazon. Klucz. Jest widelec. Kalkulator 10 expa.
Ciekawego, nic ciekawego. W łazience pewnie też gówno. No. O! Mogę jaśniej świecić. O! Wow, toster. Jestem bogaty. Zajebałem komuś toster. Dobra, wiecie co? Weźmy po prostu. Kurde, trochę ta gra ścina. Ustawienia grafiki. Może średnią. Oj, żeby się zaraz gra nie ścięła. Dała. Dobra, weźmy po prostu ten pudło. Mikrokamera. Umieść mikrokamerę w skrzynce pocztowej i poczekaj 24, aby ustalić, kiedy lokatorzy opuszczają dom. Mikrokamera. Okej, to trzeba pamiętać. Hajs tu leży. Znajdź klucz do bramy. Gdzie jest ten klucz do bramy? O Jezu, kto mi teraz pisze? Jezu, znowu nie wyłączyłem Discorda, sorry. No tu nie widziałem klucza. Tu chusteczki do fapania. No nie ma. O, hajs. Ja będę słabym złodziejem, jakby co już mówię. Misiu. No już wszystko przeszukałem. Nigdzie nie ma jebanego klucza. Może tutaj? Boże, ostatnie miejsce, które było do przeszukania.
Mikrokamera. Nie mam. Ale dobra, będę pamiętał. Szybko, szybko, szybko. Dzień dobry, witam, witam, witam. Siemka. Jak to włożyć? Otwórz drzwi pasażera i włóż. O, dobra.
Good job. Almost like you've done this before. Well, you know what I know. Drive out of the area. I'll see you at your house.
Okej. A gdzie jest mój house? Kurde, mam garbusa. Chwila, chwila. Gdzie jest mój house? Gdzie tu jest jakby mapa? Taka mapa, mapa. Zmień piosenkę, zmień kamerę. Zmień kamerę. O. Bo ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest moja chata. Ktoś wie? To wygląda jak moja chata. Taka biedna. Nie, no to nie. Że po prostu mam wyjechać i tyle. Dom Jeffersonów.
Obviously, I was joking about the I'll see you at your house thing. That'd be too easy for you, wouldn't it be? Get the box into your beautiful little house and open it up. Just be careful with it.
Dobra, mamy otworzyć pudło. No to otwieramy. O kurde, dron.
I suppose it was a drone after all. I tracked the guy's courier deliveries and he ordered a fly-by light drone. I was right, yes? Keep it. It will help you in the process of making me rich.
O ja.
Get your ass on the PC
Ciśnij G domyślnie, aby uruchomić drona. Poruszania się w przód i w tył, w lewo i w prawo, spacja służy do lotu w górę, a lewy shift do lotu w dół. Ruch myszą pozwala się obracać. Zwróć też uwagę na odległość i baterię. Mieszkańcy wezwą policję, jeśli zobaczą dron na swojej posesji.
and I'll walk you through some stuff you need to know. Then we talk business.
Okej. Podejdź do swojego komputera. Gdzie ja mam kompa? Tutaj.
On Steel Gear, you can buy all sorts of equipment.
Łom.
Lockpicks, stethoscopes.
Darmowe.
Great. Now, go and rob tips. There's plenty of information you can buy there about houses you will rob. First 4 tips are free.
Okej. Za domem jest popsuty płot. Okno toalety jest otwarte. Dom stoi pusty. Alarm sypialni na szafce.
Check out Black Bay. You can sell items you stole through there. They sometimes offer much better prices than the pawn shop, so keep an eye out.
Okej.
Now, go on Hell Neighbor and accept the first job. Time to go back to 102 with a crowbar in hand and smash a few things. You'll have some fun and help me annoy the guy when he arrives back.
Rozwal kilka rzeczy. Okej. Przyjęto. Ukończ misję i rozwal rzeczy. Dobra. Maidson Street. No to sprawdźmy. I mam wszystko porozwalać tylko, tak? Ale to jest coś ukraść mogę. Który to będzie? Misja 102, 102, 101. Gościu, no, uważaj. 102, to jest ten.
Nie dadzą. Nic nie dadzą nagrać, kurwa. Rozwal rzeczy. Chętnie. Chyba wyżyje się chociaż w grze. Dobra, tu jest... Trzeba pamiętać o kamerze w tym. Alarm w sypialni w szafce. Rozwaliłem ci kibel, już nigdzie nie będziesz srał. Ten dom wygląda tak samo jak tamten. To, co ja mam tu rozwalić? Patelnia! Nie wiem, bierzmy wszystko. Masz pełny ekwipunek. Do domem jest popsuty. Alarm w sypialni w szafce. Alarm w sypialni w szafce? Kurwa, gdzie? W tej szafce nic nie ma. Kurde, jak trudna ta gra. Może coś z ekwipunku wywalę. Po co mi dwa tostery? W szafce. Że to jest... Nie no, sypialnia to jest tam, gdzie się śpi, no to... To mi tu pokazuje. Aha.
Time to put the drone to some use. I suggest going to 103 around 3 in the morning. They should be asleep by then, and it's close to the waking hours, so you might find out when they leave the house.
Okej. O trzeciej. O trzeciej. Którą mamy godzinę? Trzecia, trzy, no to już.
Dobra. Ale ja już tu byłem przecież. To dwa, domek Jacksona. No to jestem. Wiecie co? Ta gra jest kurde trochę... Nie wiem. Ja przecież tu byłem. Aha, bo to 103 ma być, Jezu. Użyj drona. Jezu, jaka creepy lalka. No tu mamy ten... Jezu, ta lalka, widzicie ją? Ja pierdolę, jakie creepy. Gdzie mój dron? Czy ja bym mógł o tak przejść? Aha.
Poznawanie nawyków. Poznać nawyki, spójrz na niego i naciśnij kółko myszy domyślnie. No, aha, okej, to tak działa. Tylko że nie mam drona teraz. Bo mi gdzieś upadł. Aha, bo muszę go podnieść. Tylko że ja go nie widzę tutaj. A nie, to nie on. A to ja. A dzień dobry. Dzień dobry. Jaką mam kozią bródkę. Chyba nie widzę go. Śpi. No. Nawyki lokatora. Śpi. No śpi. To już wiem. Naucz się
If you haven't already, level up and learn a lockpicking skill.
wytrychy.
Once you have that done, buy a basic lockpicking tool on your PC. You'll need it to break in the 103.
Okej. Umiejętności. W ekwipunku dosyć ważną rolę odgrywania, okej. Ale wymagany poziom drugi. Nie mam poziomu drugiego. Więc gówno zrobię. Sra sobie. Ja bym musiał coś jeszcze zajebać. Brakuje mi expa. Nie da się tego rozjebać. Dobra, wiecie co? Będziecie chcieli sobie w to pograć, to sobie pogracie. Macie demo na Steamie, zobaczcie sobie, zostawiajcie łapki w górę i subujcie kanał. Do następnego. Pa, pa!